Proszę bardzo. No i co?
Jak ci rurka oszukuje, no?
Nie. Wszyscy oszukują, pierdolę.
Ale jak ci rurka oszukuje?
Wszyscy oszukują, pierdolę.
Powiedz, jak ci rurka oszukuje?
Wszyscy oszukują. Proszę bardzo.
Powiedz, jak ci rurka oszukuje, no?
Wjeżdżamy na temat. Więc myślę ci powiem, że to piwo to jest zajebiste na sześć złotych. Zestawię po prostu na tydzień. Ty mi za dwa złote postawisz. Tak jesteś kolega. Dobra. No, no, na ropo patrzę, na ropo, na ropo. Nie, nie wiedzą, o co chodzi. Słyszysz, słyszysz? Na ropo patrzę, słyszysz, co mówię? Na ropo, cicho.
Ja mu dam lumpów, kurwa, to zobaczy.
Mam, mam do nich iść, tych lumpów, kurwa, poszedł. Patrz, ile lumpów, widziałeś to, widziałeś to?
Co?
Kurwa, ja pierdolę, no. Ja, do mnie do lumpów? Ja pierdolę, do mnie? No kurwa w dupę, no. No kurwa, do mnie do lumpów? A ta kurwa ta stała tam ze mną, co? Jeszcze raz tamto, nie? Jestem najebany jak chuj, kurwa. Luka dzwoniła czy nie? Nie dzwoniła. Nie dzwoniła. Kurwa, ja mam życie wolne. Mogę się wyruchać, kurwa, jak chuj, kurwa. Gdzie ty jesteś? Ty, gdzie jestem? Andrzej? Andrzej? Pierdolę to, kurwa. O, Chińczyk, zobacz, Misiek, tu u mnie był. Ty, Andrzej?
Ja pierdolę.
Andrzej? Nie, nawet tego, nawet tego nie postawię. Ja idę postawić. No kurde, jaki Andrzej? Jaki Andrzej? Ja Andrzeja nie wiem. Ja, to... ja się idę wypierdolić, kurwa. Idę się wypierdolić, no. Co? No, znajdziesz to?
Ja pierdolę. Kurwa.
Nie, tak, zobacz, kurwa, zobacz, zobacz gości dzisiaj. Co? Co?
Kurwa.
Idę się symulaki, no.
Ty, bo nie mam pieniędzy. Ty. Ja się nie skrócę, ty, nie mam pieniędzy. Ty!
Kurwa.
Aha.
Co?
Zaraz do kanału wyjdzie, ty. Ale Grzesiek jest fajny, nie wiem, dziwi to, że nie, co? Grzesiek, co? I fajny jest Grzesiek, co? No ja, Grzesiek, Grzesiek nawet. Ty, taki gość jest, szanuje ludzi, a nie to, że tam pójdzie, później powie, później pójdzie, później się rozpierdzieli. Nie, Grzesiek jest zajebisty gościu. Takiej opcji nie ma nawet. Nawet nie ma takiej opcji. I chodzi do Grzesiu, Grzesiu to jest dla mnie gość, który szanuje ludzi. piętnaście lat miałem Grzesiem. Erku młody. Żeby się poznali.